No cześć! Na początek wszystkim e, fajnych, wesołych świąt, e, Mikołajów dobrych, fajnych prezentów. Święta są, e, mamy wolne, nie trzeba chodzić do szkoły. No i fajnie, tak i życzę wam, e, żebyście mieli fajnie tutaj choinkę poubieraną, żebyście e, mieli fajne święta, żeby e, wszystko, e, fajnych gier. E, No, co sobie narysujemy? E, Narysujemy sobie Mikołaja świętego, grubego, z prezentami, z worami. No. No jak tam u was święta? E, u mnie e, dobrze. Czekajcie. E, zaczynamy od głowy. E, aha. Wiadomo, Mikołaj ma e, dużą brodę. Nie. E. Czapkę ma Mikołaja. Mikołaj. A. No i mu taki zwis, tutaj zwisa, a tu ma taką kulkę. Trochę mi za chudy wyszedł ten Mikołaj, ale no już dobre. Włosy. A. Oczki. No, tu ma jakąś buzię. <laughs> A. No. Y, teraz y, narysujemy, no to taki grubol jest Mikołaj, to będzie taki grubol. A. Gdzieś e, nosi worek z prezentem. Y, z, z, a. Tu ma różne prezenty pochowane dla dzieci różne. Zróbmy takie śmieszne, narysujemy mu jakiś pistolet, <laughs> będzie strzelał do <laughs> niegrzecznych dzieci.
<laughs> O, niegrzeczny jesteś, zabiję cię. Buty. E. No, narysujmy jeszcze y, i tam z tyłu jakiegoś bałwana. E. Akurat bałwany to są łatwe do narysowania. No, i jeszcze tutaj. E, no, albo nie. Choinkę narysujmy, choinkę, zapomniałem, że choinka jest taka, e, takim świątecznym rzeczą. Każdy w domu e, robi sobie to i no, ogólnie zrecenzowałabym jakąś grę, ale no nie ma żadnych fajnych gier teraz, nie mam co grać i no nie będę wam jakichś y, słabych gier pokazywał, jakichś y, durnowatych. No, poczekamy, aż będzie jakieś coś y, fajne. Wiadomo, zawsze pod choinką prezenty, jakieś y, gierki na y, granie. A. No to by był rysunek. Ja się z wami będę żegnał. E, wesołych świąt dobrych dla was. Zapraszam też na moją stronę, gdzie tam e, są te rysunki wszystkie ja daję. Można sobie, nie wiem, pooglądać e, po... Nie wiem. Serwus.